Dzień dobry, witam Was serdecznie. Powtórka pierwszej części nagrania. Popełniłem tam niewybaczalny błąd, za który powinienem mieć natarte uszy, ale na razie nikt się nie znalazł, kto by ten błąd do tej pory wyłapał, więc korzystam z okazji, że mam jeszcze możliwość wykasowania, mam jeszcze tą samą koszulę na sobie i mogę jeszcze raz spróbować. Oczywiście to drugi raz nie wyjdzie tak samo jak za pierwszym razem, ale powinna być ta pierwsza część już prawidłowo nagrana. Bardzo ciekawym zagadnieniem jest homeostatyczna, w nawiasie niehormonalna regulacja głównych szlaków metabolicznych. Bo rzuty hormonów są zawsze szkodliwe, wykrzyknik. Bo rzuty hormonów są zawsze szkodliwe. Każdym ważnym szlakiem metabolicznym, w nawiasie genem, steruje stężenie substratu i prócz tego stężenie cytozowe ATP. To klucz do zdrowia. A reszta w uproszczeniu to konsekwencje braku, w nawiasie nadmiaru, energii i budulca. Oczywiście to moje prywatne zdanie, z którym nie trzeba się zgadzać, napisał przed laty pan Tomasz Kwaśniewski. Było to w 2007 roku, w grudniu, 2 grudnia 2007 roku. Kto chce sobie znajdzie, kto chce sobie poszerzy wiedzę, w tamtym rejonie czasowym znajdziecie dużo więcej na ten temat. Nie podaję celowo gdzie, żebyście sobie poszukali w internecie. W Mandre znacie się jak znaleźć, doskonale wiecie jak tam szperać, jak to sobie to znajdziecie. O czym ja jeszcze wczoraj mówiłem? Mówiłem też o książce pana Tomasza Kwaśniewskiego. Mówiłem, że już się książki, no już są, już jest końcówka. I mówiłem też, że książka w ogóle planowany był i chyba się wszystko to zrealizuje, dlatego że w połowie przyszłego tygodnia mają być, jak wszystko dobrze pójdzie oczywiście, będą podpisywane pierwsze egzemplarze i wysyłane. I książka miała być na 10 maja, na rocznicę, na urodziny pana doktora Jana Kwaśniewskiego. I wszystko wskazuje na to, że to się uda. Potem mówiłem o Gilgameszu. Pokazywałem czarnego Gilgamesza i białego Gilgamesza jako dwa tłumaczenia. Jednego Józefa Wittlina i tu jest drugie, tu jest pana Roberta Stillera.
Józef Wittlin, Marek Żuławski. To jest jeden jest starszy, drugi jest troszkę później. No różnica jest chyba tam 10 czy tam, zaraz, bo to jest może ważne. Jeden jest z lat 60., drugi jest z 70. I te dwa tłumaczenia <clears throat> są to dosyć różne tłumaczenia i różnią się między sobą. I o tym Gilgameszu opowiadałem wam, o tym kwiecie życia wczoraj. Zacząłem opowiadać, jak Gilgamesz przeprawiał się przez te wszystkie swoje meandry tego swojego życia i próbował znaleźć rozwiązanie na największy trapiący go problem, mianowicie nieśmiertelność. Jak być nieśmiertelnym, tak jak bogowie stwórcy. On był po części człowiekiem, po części Bogiem. W większej części był niby Bogiem, a w mniejszej człowiekiem. I ta mniejsza część nie pozwalała mu stać się pełnoprawnym użytkownikiem nieba, wiecznego nieba. Więc przez to swoje życie, które przez te wszystkie wojny, boje, te podboje, te różne dziwne przygody, które są opisywane w tym starożytnym eposie, Gilgamesz dochodzi do Utnapishti, dociera do Utnapishti. I Utnapishti to jest nasz biblijny Noe, to jest ten człowiek, który dostąpił zaszczytu bycia nieśmiertelnym po przetrwaniu potopu. On i jego żona dostali w posiadanie wyspę, na której byli i tam sobie spędzali beztrosko swoje życie. Aż przeszkodziło im w tym przybycie Gilgamesza. Gilgamesz nie przybył sam, bo Gilgamesz przybył na łodzi i przybył razem z drugą osobą, z istotą, która była sternikiem, przewoźnikiem. W każdym razie obsługiwał łódź i obsługiwała możliwość ewentualnej przeprawy danego właśnie. I tu zawieszę się, bo niekoniecznie człowieka, dlatego że cały ten przepływ, cała ta opowieść, to jest opowieść dla ludzi, którzy lubią bajki, lubią opowieści gdzieś, dla młodych ludzi. Natomiast każda opowieść, taka dziwna, starożytna opowieść, ma ze sobą drugie dno, trzecie dno, może nawet czwarte. I gdy Gilgamesz dotarł prawie do celu swej podróży, bo już myślał, że dostanie rozwiązanie, myślał, że Utnapishti, czyli biblijny Noe, na dłoni powie mu tak, to trzeba zrobić i już będziesz nieśmiertelny. Okazało się, że nie do końca. Owszem, opowiedział mu Utnapishti, jak dostąpił tego zaszczytu, jak przeżył ten potop, że najwyższy z bogów położył na nim rękę, na jego żonie. Jedno było po jednej, drugie po drugiej stronie. On stanął, ten bóstwo stanęło pomiędzy nimi i zrobiło z nich na pstryknięcie nieśmiertelnego. I stał się równy Bogom, bo tak dokładnie jest tam napisane, że dostąpił zaszczytu zrównania się z bogami i życia wiecznego. I co się okazuje? Że wcale Utnapishti nie kwapi się do tego, żeby przekazać mu tajemnicę życia wiecznego, żeby Gilgamesz dostąpił zaszczytu bycia tak jak on i inni bogowie nieśmiertelnym.
Ale z pomocą Gilgameszowi przychodzi żona Utnapishti. Jego żona, która również jest jak Bóg nieśmiertelna. Moglibyśmy powiedzieć, że Utnapishti, czyli Noe biblijny, został przebóstwiony. Wcześniej, jak znajdziecie, różne takie fragmenty są, że biblijny Noe, że Noe w ogóle przechadzał się z Bogiem, zanim nastąpił potop, znali się. Był jego ulubieńcem jednego z bogów. I ta żona Utnapishti, czyli Noego, wstawia się za Gilgameszem, żeby jednak przekazał mu coś, jakąś informację na ten temat. Bo takie trudy, takie ciężkie miał życie, tyle trudów go to kosztowało, żeby przebić się, przedrzeć się tam do nich. A przedzierał się dosyć mocno, dlatego że w momencie jak trafił na ścieżkę, gdzie jest Utnapishti i że to od niego może dostać informację, jak zdobyć tą nieśmiertelność, trafił do pewnej, w opowieści jest, że jest to kobieta, która pilnuje pewnej strefy, pewnych wód. Taka bariera chroniąca, aby nic nieproszonego nie przedostało się do innych wód. I ta bogini, ta pilnowaczka, ta strażniczka, strażniczka zasów, zapor, tam jest wszystko to opisane dosyć mocno, nawet wielokrotnie nieraz jest powtórzone. Czyli jest to dosyć ważna cecha, że on dotarł do pewnej blokady, do pewnej bariery, granicy. Obecnie byśmy powiedzieli, że to jest tak jak w krwioobiegu. Docieramy do układu tego czaszkowego tutaj, nie? Żeby nic do mózgu nieproszonego się nie dostało, mamy barierę ochronną, tak zwaną barierę krew-mózg. I on dotarł do tego krew-mózg i tam jest stop, panie Gilgamesz, tam pana nie wpuszczamy. Ale że Gilgamesz był na tyle hardym zawodnikiem, przebił się częściową przez tą zaporę i powiedział tej całej strażnicy, że on i tak wejdzie, jak go nie wpuści. No więc ona uchyliła, rozwarła te zasuwy, te wszystkie rzeczy, wpuściła go. Ale dała mu przewoźnika. Dała mu przewoźnika, z pomocą którego on mógł dotrzeć do Utnapishti, do biblijnego Noego. Czyli moglibyśmy powiedzieć, coś płynie przez organizm, dociera do pewnej zapory, stop. Jak się uda mu tą zaporę przejść, to przyczepiony do czegoś dopływa tam, gdzie ma dopłynąć. I teraz co się dzieje dalej z tym naszym wspaniałym bohaterem, z Gilgameszem? No, Gilgamesz pyta i w sukurs przychodzi, tak jak wspominałem wam, żona Utnapishti, również nieśmiertelna, wstawia się za Gilgameszem i Utnapishti przekazuje mu, jak tego zaszczytu dostąpić. Mianowicie mówi mu, że w meandrach wody głębokiej, tam w jakichś głębinach przepastnych, w czeluściach, zależy od tłumaczenia troszkę, to są pewne różnice, jest coś na dnie morza, na dnie otchłani, też różnie to jest określane, jest tam kwiat życia, Opisany jest, jak on wygląda, że jest to kolczaste, że jest to coś, co da się wziąć w ręce, że jest to coś, co kłuje w ręce, jest to coś, co przypomina kolce, ale przypomina też róże, przypomina to, no jest to kwiat. I ten kwiat trzeba spożyć i ten kwiat trzeba, jak się go spożyje, najpierw trzeba go zdobyć po prostu, trzeba w tą głębinę wskoczyć, wejść, zdobyć to. No i co robi Gilgamesz? Wskakuje, przywiązuje sobie do nóg kamienie, nurkuje głęboko w odmęty, ale tu nie tam na miejscu, w innym miejscu on to robi. W każdym razie nurkuje w tą głębinę, w innej opowieści, w innym tłumaczeniu jest, że nie wskakuje do morza, do tej głębiny, tylko jak gdyby rozsuwa część ziemi i tam znajduje przepaść i do tych wód przepastnych gdzieś tam wskakuje z tymi przywiązanymi kamieniami. Kamienie potem odwiązuje pod spodem podczas nurkowania, odwiązuje kamienie, zabiera to zioło życia kolczaste, ono go kłuje nawet w rękę, też w jednym z opisów jest, wynurza się na powierzchni. W jednym tłumaczeniach, jak znalazłem przy opisach, kiedyś, jak nie czytałem jeszcze Gilgamesza, tylko czytałem opisy tego, że on zasnął nad brzegiem po zmęczeniu, po tych trudach i wtedy podsunął się, wiecie, ten wąż. Ale o wężu będzie chyba dalsza w drugiej części. Co się to dalej stało? No więc tak skrótowo Wam naświetliłem tą pierwszą część, gdzie dałem po prostu plamę nie do wybaczenia, więc stąd drugi raz nagranie niby tego samego. Oczywiście nie da się tego powtórzyć, jak Wam powiedziałem, dokładnie to, co było wczoraj, ale poszerzymy ten temat troszkę szerzej z tą biochemią, którą tutaj Wam przeczytałem, Pana Tomasza na samym początku. I znalazłem tutaj bardzo fajny, tutaj ciekawy, dla mnie bardzo interesujący fragment, którym chcę Was tutaj lekko zarazić. Mianowicie fragment będzie z Petera Plichty, czy z Petara Plichty, Tajemnicza Formuła Boga, to jest ta książka. To jest strona 26-27. Kto chce, kto ma, może sobie zerknąć. Nie podaję wydania ani tego, bo to było jedno, jedyne wydanie. Nikt tego więcej nie powielił, bo po co? Jak coś fajnego, to po co to powielać, nie? Coraz bardziej interesowałem się również fizyką, co zetknęło mnie, kiedy miałem około 15 lat, z niezwykle interesującym zagadnieniem, z problemem elektronów. O elektronach to wszyscy wiecie z podstawówki, ze szkoły średniej. To jest takie coś małe, co sobie krąży wokół jądra, nie? I dalej. Atom składa się z jądra atomowego oraz z naładowanych elektrycznie cząstek zwanych elektronami, które krążą wokół jądra jak planety wokół Słońca. Jeśli dwa atomy tworzą połączenie chemiczne, chemik łączy ich symbole kreseczką. Tym, co tworzy takie połączenie w rzeczywistości, są dwa elektrony różnych atomów trzymające się jeden drugiego.
Nazywam je bliźniaczymi parami elektronów. Wiązanie bliźniaczych par elektronów jest jedną z podstaw chemii, jako że stanowi przyczynę tworzenia cząsteczek przez rozmaite atomy. Dla fizyka mechanizm powstawania wiązań między różnymi atomami nie jest interesujący. Bardziej zajmuje go precyzyjna obserwacja ruchu elektronów, które w szczególnych sytuacjach, na przykład w kineskopie telewizora. Kineskop to takie urządzenie, którego już nie ma. Teraz macie te płaskie, czyli świecą się same punkty, a kiedyś kineskop to była bańka szklana. Tam były cewki elektromagnetyczne, tam było działo elektronowe, które te elektrony wysyłały. Leciało to przez przestrzeń, trafiało to na tak zwany luminofor, czyli na ekran, na którym następowało świecenie i my po drugiej stronie tego świecenia odbieraliśmy zestaw tych punkcików, które się tam zaświecały w pewnych rzędach i w pewnych częstotliwościach migotania i powstawał obraz. Tak to wyglądało. Teraz zupełnie tego nie ma, więc dla tych, którzy nie wiedzieliby, co to jest ten ekran, myśleliby, że to jest ten ciekłokrystaliczny, więc nie. Elektronów, które w szczególnych sytuacjach, na przykład w kineskopie telewizora, mogą oderwać się od atomu. Warunki, w jakich chemik i fizyk obserwują zachowanie elektronu, są więc całkowicie odmienne. Zupełnie inaczej wyglądają też ich opisy tej samej, zdawałoby się, rzeczy. I teraz słuchajcie, bo to jest podsumowanie takie. W elektrofizyce elektrony są cząstkami o jednakowych ładunkach elektrycznych, które się wzajemnie odpychają i nigdy nie mogłyby wpaść na pomysł jakichkolwiek połączeń i tworzenia bliźniaczych par. Kiedy w pełni zrozumiałem tę sprzeczność, zrozumiałem coś bardzo ważnego. Gdybym został chemikiem, fizyczne właściwości elektronów byłyby mi całkowicie obojętne, gdyż istnienie bliźniaczych par elektronów da się dowieść bez tej wiedzy. Odpychanie dwóch elektronów można także udowodnić tylko w obrębie fizyki. Jako fizyk nie interesowałbym się więc chemią elektronu. Problem wynikał najwyraźniej stąd, iż przeczuwałem już wtedy, że zostanę zarówno chemikiem, jak fizykiem. Wniosek z tego jest taki, jak poszatkujemy naszą wiedzę, to nasze doświadczenie, z którym mamy do czynienia, posegregujemy na poszczególne działy. Taki dział, taki, taki, naukowy, nienaukowy, półnaukowy. W obrębie tych naukowych jeszcze 15 tysięcy różnych innych działek, szufladek, specjalizacji. To nie mamy wyobrażenia o całości. Pan doktor Jan Kwaśniewski powiedział, że brakuje kleju, który by to wszystko razem skleił. Pan Peter czy Peter Plichta spróbował taki klej znaleźć, częściowo mu się to udało, pokleił tą fizykę z tą chemią i jeszcze pokleił to z matematyką.
I udało mu się to skleić. Wiedział, zauważył w wieku 15 lat, że już problemy są przy tym sklejaniu. Już są problemy, bo po co jest ta nauka tak poszatkowana? No właśnie po to, żeby nikt z was nie wpadł na pomysł, że to trzeba razem pokleić, że żyjemy w jednym świecie. Nie żyjemy w świecie fizycznym oddzielnie, a w świecie chemicznym oddzielnie, a w świecie abstrakcyjnym jeszcze oddzielnie. Rozumiecie? Te podziały są sztucznymi podziałami, żebyśmy nie mieli kleju, żebyśmy nie złączyli tego wszystkiego w jedną całość, żebyśmy nie mieli oglądu całości. Bo w takim stadem wtedy, a nuż jakiś baran jeszcze by wyciągnął jakieś wnioski, które niektórych nie powinien wyciągać. Więc nie można do tego dopuścić. Tak system sobie to fajnie poszufladkował, podzielił, pociął. W naszym życiu jest podobnie. Mamy pocięte te działy, zamiast zająć się jednym spokojnym nieżyciem, to oddzielnie jedno, oddzielnie drugie, oddzielnie trzecie, nie? To się odbija wszędzie. No i to chciałem Wam tutaj dodatkowo pokazać i już akurat kończę. Ta część jest, kończę tą część, następna już, wiecie, będzie teraz druga. Do następnego. Trzymajcie się.